Drodzy Państwo, bardzo serdecznie Państwa witam. Bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję Państwu, że przybyliście. Lubostoń to nie tylko osiem lat jazz majówki, którą w tym roku obchodzimy. Lubostoń w tym roku ma dwadzieścia pięć lat jako instytucja kultury. Tu powołano w dziewięćdziesiątym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku na niedawnej, na dawnej rezydencji hrabiostwa Skórzewskich Instytucję Kultury. Więc ten rok jest szczególny. I szczególnie dzisiaj cudownie zagrają, zagrają ci, którzy już stoją pod portykiem pałacu. A przede wszystkim serdecznie się kłaniam Dixie Company.